Sean Penn, niegdyś znany jako ikona Hollywood, obecnie zaskoczył swoich fanów nowym wizerunkiem, który natychmiast stał się tematem dyskusji w sieci. Czwarty dzień kwietnia 2025 roku przyniósł zdjęcia aktora, na których pojawił się w towarzystwie swojej córki, Dylan Penn, w malowniczym Malibu. Osoby obserwujące jego życie z bliska nie mogły nie zauważyć, że Sean prezentuje się całkiem odmiennie. Fotografie, które przedostały się do mediów, ukazują go z długą brodą oraz rozczochranymi włosami, co sprawia wrażenie, że czas na niego wywarł swoje piętno. Warto zauważyć, iż pomimo niewielkiego przekroczenia 65 lat, Penn wygląda na znacznie starszego od swojego rzeczywistego wieku. Wśród internautów pojawiły się różnorodne głosy dotyczące jego zmienionego wyglądu, a wielu wyraziło zaniepokojenie stanem zdrowia aktora, komentując jego zaniedbany styl. Podczas kolacji z okazji 34. urodzin córki Sean postawił na swobodny look, prezentując się w brudnych spodniach i starych tenisówkach. Taki strój, choć może być uznawany za modny w niektórych kręgach, z pewnością odbiegał od klasycznych standardów celebrytów. Wizytujący ten wieczór Sean miał zarośniętą brodę i nieładne włosy, co jeszcze bardziej podkreśliło jego zmieniony wizerunek. W komentarzach internautów nie zabrakło krytycznych uwag, które odzwierciedliły niepokój o kondycję zdrowotną gwiazdora. Sean Penn jest nie tylko utalentowanym aktorem, ale także osobą, która przez wiele lat miała na swoim koncie zobowiązania związane z gwiazdą popkultury, Madonną. Para zaczęła się spotykać w czasie, gdy oboje cieszyli się ogromną popularnością. Wzięli ślub w 1985 roku, jednak ich związek nie przetrwał próby czasu. Ostatecznie rozstali się 4 lata później, a ich relacja była tematem wielu spekulacji i kontrowersji. Penn w wywiadach podkreślał, że nigdy nie stosował przemocy wobec żony, a Madonna również zaprzeczała doniesieniom medialnym, które sugerowały inne nar. Reakcje na nowy wizerunek Seana Penna z pewnością będą się mnożyć, a jego fani z niecierpliwością będą oczekiwać na wieści dotyczące jego kariery oraz prywatnego życia. W przeciwieństwie do złotej ery Hollywood, której był częścią, obecne czasy stawiają przed artystami nowe wyzwania i wymagają od nich elastyczności w dostosowywaniu się do zmieniających się norm społecznych. Czy Sean Penn znajdzie swoją drogę, aby na powrót zyskać uznanie w oczach publiczności? Czas pokaże.